Wierzę, że mnie do tego namówiłaś. Hej. Załatwiłam nam nocleg. Super. Moim największym wrogiem. To jest tylko jego dziewczyna. On tam nie mieszka. A, to dobrze. Ale ona też jest zła. Znaczy, ściągnęła mnie to nie wiadomo po co, a teraz nie mam gdzie mieszkać. Chodź, uwierz mi. Damy radę. No dobra, chodźmy. O, hej Spektra. Hej, witam was. Dobra, zapraszam, idziemy. Siup. Chodź, Lizzie, idę. Lizzie dostała pokój po Cleo, a Cedar zamieszkała na górnym piętrze łóżka w pokoju Viperine. Obie zrobiły małe przemeblowanie w pokojach. Przez kilka dni ciężko pracowały, ale w końcu im się udało. Viperine zaprzyjaźniła się z Cedar, a Lizzie z, ze Spektrą, która jedyna widziała w niej coś, czego inni nie. Lizzie dla niej okazała się wierną przyjaciółką i bardzo dobrze się dogadywały. Niestety Katy i Toralei nadal e, myślą, że Lizzie jest zła, tak jak jej mama. One nigdy mnie nie polubią. Proszę. Witaj, Lizzie. Hej, Spektra. Mm, tak pomyślałam, może się do ciebie dosiądę. E, słuchaj, bardzo mi przykro z powodu Toralei i um, Katy, wiesz. One myślą, że jesteś zła i w ogóle, ale ja wiem, że nie jesteś. No i chcę, żebyśmy były przyjaciółkami, proszę nie bij mnie. Przestań, nie biję. Um, no, wiesz co, nigdy nie miałam przyjaciółek oprócz paru z Ever After i Cedar. Tak to nigdy. Wiesz, ja jestem inna. Jestem dziwna, szalona, taka jak ty. Znaczy nie jesteś dziwna, jesteś szalona pewnie, na pewno. Każdy jest dziwny. Ale ja w szczególności. O, przepraszam. Mm. No dobra, możemy się zaprzyjaźnić. Super! No dobra, to ja za chwilę przyjdę. Okej. Ha, ha, ha! <laughs> Spektra, co ty wyprawiasz? Wiesz, jestem szalona. <laughs> Rozumiem cię, też jestem szaloną księżniczką królowej Kier. Co ty powiedziałaś? Szalona księżniczka królowej Kier. Chyba córka. A, no tak, zapomniałam. <laughs> Jesteś równie szalona jak ja. Tak, wiem. No dobra. To co robimy? Nie wiem, no. Może chodźmy do Viperine i Cedar. Dobry pomysł.
No, super. Witam was, obywatele mojego pięknego królestwa. Znaczy królestwa mojej królowej. Dam, dam, oto i królowa. Witam, witam. <laughs> Ładnie to macie. Dobra, to ja lecę. Wygodnie tutaj. No. Idę do ciebie. Prawda, że to był dobry pomysł? Tak. Ze Spektrą się bardzo zaprzyjaźniłyśmy, a ja z Viperin. Aha. Jedyne co... Jedyny problem to Toralei i Katy. Wierz mi, Lizzie, one nie są takie złe. Po prostu... Mm, ja wiem, co chciała osiągnąć Katy. Mm. A teraz, że wybaczyła Alanowi, to widzi ciebie za wroga zamiast za przyjaciółkę. Wiesz co, to nie obchodzi mnie, czy ona mnie lubi, czy nie. Tylko trochę dziwnie się z nią mieszka. Rozumiem. Porozmawiam z nią, jeśli chcesz. Dziękuję, Viperin. No i widzicie, wszystko się ułoży. Mam nadzieję. Ja też.